Stanisław August Poniatowski, ostatni król Polski. Stanisław August Poniatowski tysiąc siedemset trzydzieści dwa do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt osiem. Wywodził się z rodu magnackiego, którego znaczenie było świeżej daty. Królem został w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku z inicjatywy carycy rosyjskiej Katarzyny drugiej. Był człowiekiem oświecenia, wykształconym i wrażliwym. Uczynił wiele dla podniesienia poziomu elit Rzeczypospolitej i unowocześnienia państwa. Pod względem politycznym i z punktu widzenia pozycji międzynarodowej, państwo polsko-litewskie było już w stanie rozkładu i działalność oświeceniowa króla i jego współpracowników służyła raczej przyszłości aniżeli teraźniejszości. Był król wybitnym mecenasem sztuki i kultury. Nadzieję na utrzymanie państwa pokładał w łaskawości Katarzyny drugiej. Wielkim jego wzlotem był twórczy udział w ustanowieniu Konstytucji trzeciego maja w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku akcie odrodzenia narodowego. Jednakże wobec sprzeciwu Katarzyny drugiej łatwo skapitulował i zgodził się na abdykację. Abdykacja ta oznaczała koniec państwowości Rzeczypospolitej obojga narodów.